Siema wszystkim, tu Tabalooga i lecimy z drugim odcineczkiem z The Walking Zombie. Skończyliśmy na tym, że wzięliśmy misję, tyle pamiętam. Pojedziemy tam. Nie będzie dźwięków z gry, bo mam podłączony mikrofon, jakby co. Włączyłem jakąś klimatyczną muzyczkę sobie. Kurwa, mam dubeltówę teraz. Więc trzeba przeładowywać co dwa strzały. No, widzisz? Poczekam, aż będę miał tą z pięcioma. Teraz się mi tu, kurwa, powinny zrespić. Ale coś ich nie ma, aż dziwne. Ty, redline'a mam. <laughs> Dobra, to sobie przeładujemy. Co to było? A właśnie. Bo przecież ja ostatnio, z tego co pamiętam, miałem tutaj do odebrania to. Co nie? I teraz mogę sobie wyłączyć internet. Zapomniałem to zrobić na początku. Dobra, to sobie weźmiemy. To nie jest na razie potrzebne, to sobie wezmę, jak serio będzie mi potrzebne. Teraz tak. Sprawdzamy, czy to główienko... Czekaj. To ma 3 plus 1, a to ma 4 plus 1. Więc sobie na razie weźmiemy to. I jest celniejsze, kurwa. To na pewno. Dobra. Znajdź panele słoneczne. One były na dachu. Znajdź drabinę. Ale ja wiem, gdzie jest drabina. No, jeszcze nie zdechło?
Przeładowane i od razu fajnego skina mam do tego, dobra. Zrobimy tak, połóż. Użyj. Weźmiemy te panele. Od razu znajdziemy tego kuroka. W ogóle jak znacie jakieś ciekawe gierki fabularne na telefon, to ja chętnie wysłucham propozycji. Kurwa, no. Od razu temu łeb rozjebiemy, tu mi nikt nie idzie. Dobra, to sobie przeładujemy, tym będzie szybciej. Po prostu zrobimy ratatatata. Szukam popka, gdzie on jest. A no tak, idzie na mnie. <laughs> Dobra. No, przeładuj. To sobie przeładujemy. Znajdź klucz. Ja mam tyle łatwiej, że ja już w to grałem, nie? I ja mniej więcej ogarniam co, gdzie i jak. Ale ludzie, którzy grają pierwszy raz, mogą mieć ciężko. Dobra, i on był tu. Okej. Dobra, mam koguta. <clears throat> Teraz pójdziemy na strzelnicę. Czy do fabryki? Nie, no to pójdziemy, dobra. Idziemy po kolei. Mniej paliwa zużyjemy. Ty giń. I ty giń.
Ty też? I gdzie ten ostatni był? Za plecami, nie? Trickshot? No nie wyszło. Uwaga, jep. O, nie trafiłem. Kurwa. Czasami wkurwa mnie to automatyczne strzelanie. Ale w większości jest przydatne. Dobra. Przeładujemy sobie wszystko. Dobra. O, srebrne rupiecie. To trochę warte, kurwa. No, nie trafiłem. Dobra. Mam 3 próby ogółem, później wychodzi nam z tego. Dobra, inaczej zrobimy to tak, bo mi się nie chce do nich strzelać. Kurwa, użyj tego. I on był w domku, a w domku był chyba pies. Więc... No, przeładować trzeba, bo ten pies jest wkurwiający, serio. Tak myślałem. Dobra. Jep. Napełnij bak generatora. I jopa. Jopa. Jeszcze jeden. I tu chyba z tego co pamiętam będę musiał zapierdalać tam dalej. Czy to jednak nie? Czy to nie ta misja? Klikłem. Nie, to nie ta misja, dobra. Okej, idziemy teraz tutaj panią doktor obsłużyć.
Dowiedz się, dlaczego teren jest radioaktywny, bo jest kurwa wyciek. I muszę spawarką to zrobić. Dobra. Ja wiem, gdzie to jest ogółem. Tylko się na razie nie przejmuję tymi zombie. Wiem mniej więcej, skąd wychodzą. Tu nie było śmieciarza, dobra. Spawarka jest. Ty będziesz mnie wkurwiać. Jak on nie trafił? Ty giń. Kurwa! Mówię, dlatego czasami wkurwia to autostrzelanie, nie? Ja nie pamiętam, czy w tej grze można je wyłączyć, czy nie. Psiu, kurwa! Teraz trzeba się oczyścić i to chyba było na tyle z tej misji, z tego co pamiętam, tak? Tak, dobra. Idziemy najpierw do tego chuja, bo jest najbliżej. Dobra. Nestor, on chyba miał mi później coś do powiedzenia. Dobra. To była karta. Widzisz, suko, już masz swojego koguta. Będzie cię dymał. Dobra, Leila. Gdyby nie pikselowa. Dobra. A, bo ty masz jeszcze jedną misję dla mnie. Kurwa, zapomniałem. Znowu, dobra, sprzedamy te pierdoły. Te rupiecie wszystkie. Sprzedamy tą broń. Sprzedamy tą broń. To sprzedamy. To sprzedamy. To jest mi niepotrzebne.
A co ty masz w ofercie dla mnie? Ta strzelba. Tylko że to też jest na 2T. To co to jest? To też takie se. Szybkość ataku 0,13. A to moje? Dobra, bo ja poziom. Znaczy dwa nawet poziomy, wow. A to moje ma 0,15, więc tamto jest lepsze i szybciej się przeładowuje. Kupić czy nie kupić? Chuj, weźmiemy. Czekaj, to salniemy. Chyba że ja bym kupił tego kara. Akurat mi starczy i on jest na 7,62. A ja 7,62 mam? Mam, idealnie. Dobra, to weźmiemy tego kara. Pięknie, dobra. Więc teraz tak, rozdamy sobie staty. I mowa się na pewno przyda. Tak samo przyda się prowadzenie pojazdu na 30. A tu czekaj, co tu teraz można było? Więcej ataków krytycznych, adrenalina, jesteś niczym kot. To sobie weźmiemy. To się przydaje. I idziemy najpierw tutaj. Tu sobie przetestujemy naszą broń. Widzisz? Strzałem w ciało ich prawie one-shotuje, a co dopiero w głowę. Dobra. Kurwa, nie trafiłem.
Dobra. No. Ja pójdę przodem, no pójdę przodem, żeby ci spierdolić. I żeby cię zabiły zombie. Ale taki chuj. Nie zabiją mnie. Cwelu jebany. Dobra, głowa, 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 głowa. Rip. Odjechał skurwysyn. Sięgaj mnie po tą szczelbę, kurwa. Tamten mnie loda robił, kurwa. Dobry. Zdradził mnie skurwysyn jebany. I to już drugi raz, bo drugi raz w to gram. <laughs> Dobra, ty, kurok, spierdalaj mnie stąd, nie dziobaj mnie. No musisz zajebać śmiecia. Jak nie zdążył, kurwo jebana, bo odjechałeś, zanim dobiegłem. Kurwa, żałuję, że nie mogę teraz kara wyciągnąć, ci kurwo jebana łeb rozjebał.
Twoja matka została zarażona, jak była z tobą w ciąży i zmieniła się w zombie zaraz po porodzie. Najwyraźniej dzięki temu jesteś odporny na wirusa. Twoja matka była jednym z obiektów badań w pobliskiej bazie naukowej. Kiedy dowiedziałem się, co tam robią, pomogłem jej uciec. Ten szalony doktor Smith przeprowadzał różnego rodzaju eksperymenty. Niestety, niestety dla twojej matki było już za późno. Zanim to wszystko się zaczęło, istniał cały system baz naukowych. Jedna z baz jest niedaleko. Nikt z nas nie był tam przez ostatnie 18 lat, ponieważ jest tam pełno zombiaków. Dla zwykłego śmiertelnika to byłoby samobójstwo, ale z twoją odpornością na pewno ci się uda. Idź tam i sprawdź, jak to wygląda. No, dawaj mi granaty. Dobra. U ciebie sprzedam, co tu mam. Okej. I tu skończymy odcineczek. Następny pojawi się pewnie jutro. Także co? Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.